Chcecie wynająć powierzchnię magazynową? Czy wiecie, jakiej umowy się spodziewać? I jak zabezpieczyć w niej swoje interesy? Agnieszka Sławomirska, Galaktyka Nieruchomości. Dzisiaj jest z nami Jędrzej Majka, adwokat w kancelarii Kubas, Kos, Gałkowski.
Cześć Agnieszka, dzień dobry Państwu.
Cześć Jędrek. Jędrek, od razu zadam Ci pytanie z marszu. Czy jest jakiś standard umowy najmu na powierzchnię magazynową? Taki typowy.
Takiego standardu, którego gdzieś można wyszukać w internecie przez Google, nie ma. Natomiast z racji tego, że są to umowy osadzone w zapisach kodeksu cywilnego jako najem, a także realizowane i wykonywane przez podmioty, które funkcjonują na rynku powierzchni magazynowych od lat, więc te umowy zawsze są w pewien sposób wystandaryzowane i są do siebie w dużej mierze podobne, zawierając bardzo podobne zapisy, podobną strukturę i podobne elementy.
A co jest takiego typowego, powtarzalnego w tych umowach?
Przede wszystkim ta struktura może się wydawać dla osób, które mają z tym do czynienia, bardzo znajoma. Natomiast oczywiście w szczegółach te umowy się różnią dosyć istotnie, bo każdy deweloper magazynowy czy też właściciel powierzchni magazynowej realizuje inne cele. Przede wszystkim dla osób, które mają pierwszy raz do czynienia z tego typu umowami, zaskakujące może być, że są to umowy zawierane na czas oznaczony. W dużej mierze.
To znaczy?
Są zawierane na określony okres czasu, czy to jest trzy lata, czy pięć, dziesięć, czasem nawet naście lat, kiedy taki najemca ma wręcz obowiązek wynajmować tą powierzchnię magazynową. I nie jest to taka umowa, jaką mamy do czynienia na przykład na rynku mieszkaniowym, że zazwyczaj mamy możliwość trzymiesięcznego okresu wypowiedzenia, czy też jaki tam okres wypowiedzenia sobie strony ustalą, tylko faktycznie jest to zobowiązanie długoterminowe do wynajmu przez określony okres czasu. Drugim elementem, takim być może nietypowym dla, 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 wynajmu, dla najemców, jest sposób zabezpieczenia takich umów. W, w tych umowach zabezpieczamy te umowy poprzez gwarancje bankowe, gwarancje na przykład spółek matek w przypadku, jeżeli najem podpisywany jest przez spółki celowe. Zabezpieczamy je przez poddania się egzekucji, czyli taki szczególny tryb, tak zwane siódemki, bądź też kosy, jak nawet niektórzy kolokwialnie określają.
Tak zwane siódemki. Tak.
Jest to czynność przed notariuszem, która pozwala na sprawniejszą egzekucję co do a. płatności zaległych wynikających z takiej umowy najmu, a b. co do wydania takiego, takiej powierzchni, no bo kiedyś w czasie ta umowa się skończy z takiej czy z innej przyczyny, no i trzeba będzie tą, tą najem prze, wydać i nie ma czasu na to, aby się spierać w sądzie i dyskutować dlaczego, a kiedy, a jak, tylko ta procedura musi być ściśle określona w umowie i właśnie zabezpieczona takimi elementami istotnymi.
Jeżeli mówimy o elementach takich dosyć kluczowych dla takich umów, to trzeba zawsze zwrócić uwagę na element kar umownych, bo właściciel czy też wynajmujący będzie chciał w takiej umowie niejako zmotywować, jak to się ładnie mówi, swojego najemcę do zachowywania się zgodnego z taką umową, tudzież do realizacji jej do końca okresu, więc one są często obwarowane karami umownymi bądź mechanizmami, które mają zapewnić temu właścicielowi pobór tego czynszu najmu do końca okresu.
Jak najwięcej. Tak. Na czym polegają te kary umowne?
Kara umowna jest to kwota y, określona zazwyczaj w pieniądzu, czy to jest pieniądz polski, czy, czy waluta euro, która jest płatna bądź też w przeliczeniu na jakieś dni zwłoki, zaległości z jakimiś zobowiązaniami umownymi, bądź po prostu za jakieś zdarzenie jest jakaś kwota okrągła typu dziesięć tysięcy przykładowo za jakąś czynność, która jest sprzeczna z umową i istotnie ją narusza.
A czy płatności też są jakoś wystandar- wystandaryzowane w umowach na powierzchnie magazynowe?
Tak. Tak, i to jest w ogóle kolejna rzecz, z którą mogą, mogą być zaskoczeni przedsiębiorcy, którzy będą taką powierzchnię chcieli wynajmować. To jest, ten czynsz też ma swoje składowe, te płatności do właściciela. Jest czynsz bazowy tak zwany, który jest określony kwotowo, zazwyczaj od metra kwadratowego w euro lub w, w walucie polskiej. Jest, są też tak zwane opłaty eksploatacyjne. I tutaj często jest bardzo istotny element przeoczany przez najemców, albowiem w skład tej opłaty eksploatacyjnej wchodzi bardzo wiele czynników, bo to są zarówno media dostarczane, tak zwane media dostarczane do budynku, są to sprawy związane z zarządzaniem całym tym budynkiem, z obsługą, z serwisem, wiadomo, mamy dach, który trzeba zimą odśnieżać, mamy parking, mamy dużo różnych substancji związanych z taką powierzchnią magazynową, którą trzeba obsłużyć, więc ten koszt obsługi takiego magazynu jest kwotą niebagatelną i trzeba przewidzieć to w budżecie, że taki koszt trzeba będzie ponieść, partycypując jako współ na przykład najemca czy magazynu, czy obiektu składającego się w wielu magazynów, bo też tak może być.
Z obsługą, z serwisami. A czy media, opłaty za media są jakoś wystandaryzowane, czy jest różnie?
Jest różnie, jest różnie. Czasem po prostu wpisane, wpisywane jest to w opłatę eksploatacyjną i później rozliczane na koniec roku takim podsumowaniem kosztów wynikających z liczników. Czasem najemca chce sobie zagwarantować w umowie taką możliwość, że sam podpisze umowę z dostawcą energii elektrycznej, bo z jakichś przyczyn na przykład jest w stanie wynegocjować lepsze stawki, a teraz jak wiemy, stawki za media, za elektrykę to jest dosyć istotny element budżetu, zwłaszcza w przypadku, kiedy na przykład w takiej hali magazynowej odbywa się lekka produkcja. To zużycie energii jest olbrzymie, to są megawaty energii i to jest potężna pozycja budżetowa dla każdego przedsiębiorcy, który tam prowadzi działalność swoją.
Jędrek, a wiemy też, że przy powierzchniach magazynowych, które dzisiaj już nie wyglądają tak, jak było dwadzieścia czy naście lat temu, czyli że to są blaszaki przykryte, przykryte dachem, tylko są to bardzo zaawansowane technologiczne, technologicznie budynki. Czy przy takich nieruchomościach też są części wydzielone tych nieruchomości o innym przeznaczeniu, o innej funkcjonalności. I czy w związku z tym, moje, <laughs> moje kolejne pytanie, te umowy najmu na powierzchni magazynowej jakoś się różnią, jakoś się różnią?
Tak, bo umowa najmu magazynu to nie tylko ta hala, którą, którą się składuje lub przechowuje rzeczy lub prowadzi tą lekką produkcję, ale to też biura, to też powierzchnie parkingów, czy to dla klientów, czy najemców, takiego, takiego najemcy tej powierzchni magazynowej, ale też o dziwo nowa, nowy trend i nowy pomysł na rynku magazynowym, tak zwane clubhouse'y.
Co to jest?
To są takie przestrzenie, gdzie najemcy mogą dokonywać czynności rekreacyjnych, czyli jakiś lekki sport, jakaś kantyna, jakieś takie rzeczy, które umilają pobyt w tej powierzchni.
Czyli można pograć w piłkarzyki?
Można pograć na pewno nie tylko w piłkarzyki. Też to ma być element taki spajający społeczność lokalną, bo wyobraźmy sobie, że taki obiekt, który ma dziesiątki czy nawet ponad sto tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, on być może jest największym pracodawcą w regionie. I on zrzesza nie tylko tych pracowników, którzy tam pracują i personel, ale też społeczność lokalną.
No tak, to jest ciekawostka, no bo przecież w powierzchniach biurowych, w biurowcach mamy tego typu strefy nie od dziś, w związku z tym w magazynach, dlaczego nie miałyby być w magazynach?
Tak. No i pewnie jest to pomysł trochę przeniesiony, tak.
Tak, no i niech tak będzie, niech się rozwija. A jak wyglądają te specyficzne, nietypowe zapisy umowne? Czy mógłbyś jakieś przykłady przytoczyć?
Znaczy ta nietypowość, specyfika zależy od tego, jak bardzo kto jest wtajemniczony właśnie w przedmiot działalności takiego wynajmującego. Natomiast zawsze trzeba mieć na uwadze to, że taka umowa nie jest równoważna formalnie, czyli ona nie przewiduje takiego balansu stron, że obowiązki jednej strony stanowią dokładnie od, od, odbicie obowiązków drugiej.
Chociaż, ta, chociaż tak być powinno.
I takie jest oczekiwanie, prawda?
Takie jest oczekiwanie, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że właściciel nieruchomości, który zainwestował w nią grube miliony euro czy złotych, no, będzie oczekiwał, że te jego prawa będą trochę większe.
Tak. Tak. Bo on wziął na siebie całe ryzyko tego przedsięwzięcia i zainwestował swoje środki, czy pożyczone, przeprowadził cały proces inwestycyjny, a ten, wynajmu, ten najemca korzysta z tego, co zostało, prawda, wyprodukowane za czynsz w, w skali miesiąca.
Trochę większe. Tak. Czyli nie możemy się spodziewać, że ta umowa będzie taka równoważna.
No jest to trochę naiwne oczekiwanie wielu, że taka umowa będzie równoważna, bo ona niestety będzie przewidywała pewną dysproporcję w obowiązkach.
W takim razie, gdzie ta równowaga jest najbardziej łamana?
Równowaga jest łamana przede wszystkim w możliwościach wyjścia z, z danej umowy.
Mhm.
Bo z racji tego, że ta umowa jest na czas oznaczony, to nie znaczy, że tej umowy nie można wcześniej rozwiązać. I są pewne sytuacje, pewne okoliczności, które będą uzasadniały i mogą być wskazane w umowie tak zwane ważne powody wypowiedzenia tej umowy. I na przykład jeżeli Z punktu widzenia takiego na, najemcy, jeżeli obiekt jest dopiero wybudowany, jeszcze nie jest gotowy, a wynajmujący nie dostarcza mi w terminie tego obiektu, bądź dostarcza go w innym standardzie niż żeśmy się umówili, nie naprawia tego, nie doprowadza tego do stanu zgodnego z umową, no to wtedy ja mam prawo taką umowę wypowiedzieć i powinien sobie to zagwarantować.
I Jędrzej, najważniejsze elementy w takiej umowie, na które trzeba zwrócić uwagę, jeśli jest się najemcą.
Tak.
Gdybyś podsumował, mamy mało czasu, także krótko.
Tak. Okres najmu, sposoby zabezpieczenia umowy, możliwości wypowiedzenia, wzajemne obowiązki stron, ubezpieczenie, bo o tym żeśmy głębiej nie porozmawiali. Warto się przyjrzeć kwestii y, ubezpieczenia y, i możliwości zmiany zobowiązań umownych w ramach zmiany stosunków gospodarczych. To jest coś, co się nowego pojawia od czasów kowida, inflacji, czyli świat się zmienia, świat jest dynamiczny, rzeczy się zmieniają, więc warto, żeby ta umowa też uwzględniała tę dynamikę gospodarczą.
Jędrek, dziękuję Ci bardzo za to treściwe podsumowanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcinkach Galaktyki.
Z przyjemnością.
Naszym gościem był Jędrzej Majka, adwokat w kancelarii Kubas, Kos, Gałkowski. Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.